Uuu. A, chcia, chciałem wam pokazać fajne obby, które zbudowałem. Tylko są trzy obby.
Fact trzydzieści dziewięć. In Tokyo, people greet with a handshake.
A nie, to nie jest ten pierwszy. Nie! Na końcu jest jakoś za trudne.
Ja nie wiem, jak to wyłączyć.
Nie. Myślisz, to będzie. E, teraz będzie drugie obby. Trochę... A, to jest... Pomyliłem się. Widzicie? Tutaj jest drugie obby. Widzicie? Tutaj jest dwójka. E, tutaj będzie trójka, tylko jest tam na górze. A tutaj przyszłem już jedynkę. I teraz... Aj! Okej. Jedziemy z koksem! Jedziemy z koksem! Okej. I hop. Okej, teraz trzecie obby. Już jest najtrudniejsze. Tak, o, widzicie? Tutaj powiedziałam wam, że, że jest to na górze i teraz jest to na górze. To jest. O nie, no, no mówiłem, to jest trudne. Ojeju, przyspieszyłem. Ale tutaj... O, widzicie? Teraz wam pokażę wszystkie moje bloki. O, tutaj jest chłopiec o nazwie L O I S T, Loist. I tu jest jego jedzenie, tu, tu ma widelec, a tu jego buźka i ubranie, a tu jest Patrzcie. T, O, L, O, W, A, X. Tolowax. I właśnie tu idziemy. Tutaj jest domek. Tutaj mam takie fajne mikstury. Przeczytajcie sobie, jaka to jest mikstura, jaka to jest mikstura, jaka to jest mikstura, jaka to jest mikstura. Jaka to jest mikstura, jaka to jest mikstura, jaka to jest mikstura. To przeczytajcie sobie, jak będziecie je oglądać. Jak co, to tu jeszcze mam super taki jeden blok. Y, to jest właśnie, o. Y, tutaj jest taki fajny blok z, z kwiatkami. Widzicie? A tam na górze, patrzcie, co będzie. O, o. Tylko nie pokazałem jeszcze siebie, chyba. O. Ale jak zdejmę ubranie, to, to wam pokażę, jak mój strój wygląda. Patrzcie, tutaj mam trampolinę. I tutaj mamy rzeczy. No, mam rzeczy. Tutaj możemy coś stworzyć, na przykład. No nie wiem. Niech mi jedno zostanie. O, tu, o. No, mamy łopatkę. Możemy coś sobie stworzyć, na przykład, o. Możemy tutaj sobie zepsuć krawędź. I wyskakujemy. Raz, dwa i trzy!